Dzień dobry moi drodzy, w dniu siedemnastym na łuku Karpat dzisiaj podejście pod górę i zejście do mniejszych miejscowości i kieruję się już w stronę Fagaraszy. Ale jestem dzisiaj wymęczony pomimo tego, że się wyspałem. Może by się przydała po prostu kawa, dlatego uciekam gdzieś, gdzie jest woda i zrobić sobie kawę będę musiał. No chyba, że szybciej znajdzie, znajdę sklep, to energetyk standardowo. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie lightowe zejście, że nic nadzwyczajnego nie będzie. Wiem, że zejście będzie trwało około czterech godzin, a poza tym mam jeszcze wejście godzinne do schroniska Kozia, na tą górę Kozia. Na kozo, na kozę mam jeszcze godzinę, ale później zejście cztery godziny i miastami idę, także się śpieszę, bo jest godzina dziesiąta, a ja dopiero się spakowałem i wychodzę. No ale nie ukrywając, fajnie mi się tu odpoczywało w tym oto dzisiaj domku, w którym spałem. I było dosyć spoko. Trochę się zsuwałem w nocy, trochę się budziłem, ale ostatecznie o dziesiątej jestem w miarę wyspany, tylko żeby ta kawa się przydała. Kawa by się przydała. Tam są miasta od strony południa. E, rzeka i miasta. Niby w sumie to tam już Karpat za bardzo nie widać. Jestem pod miejscem, z którego wczoraj odbiłem na domek. Do Lotru, do miasta. Jest pięć godzin. Stąd wczoraj na domek odbiłem. Teraz po, pora iść na tą kozią. <laughs> A od koziej odbijam znowu czerwonym szlakiem w dół. No i fajnie. Znalazłem punkt widokowy. Jakąś skałkę taką. O, tam można dalej przejść. No i fajnie. <laughs> No i fajnie. Z tej strony widać góry inne. Tam na przykład. Tam są też inne góry. W sumie tu wszędzie są góry. Wszędzie, wszędzie góry. Hmm. Przy tamtych górach niedawno przychodziłem. Karpaty, może góry. To jest samotne przejście Karpat. Dzień siedemnasty. Jestem niepoważny. <laughs> Przejście tego jest poważne, a jestem sam niepoważny, że to robię sam. Bez doświadczenia. Dobra, dalej. Na, na kozią.
Widzicie to tam? Gdzieś tam są fagarasze. Prawdopodobnie już je widzę. I są one tutaj z tyłu za tymi drzewami. Pewnie tak. Ale tu jest morze, zatrzęsienie gór po prostu. Masakra. A to jest ta cała kozia. Poczynając od tego chyba schroniska. Tam też. I tam coś jest. A jakieś stoły. Miejsce na grilla. Pieski, które mnie wyszczekały. Nie wiem, czy coś tu do jedzenia jest. Nie wiem, czy ja tu coś będę jadł, czy czasem nie schodzę w dół. Yy, bo widzę, że dużo mnie czeka jeszcze chodzenia. A całe <laughs> góry tam są pokryte w chmurach. Jak to pięknie wygląda. Raczej nic nie będę jadł i idę dalej. Na dole mam ponoć jakieś sklepy, więc jak dotrę dzisiaj tam, no to coś sobie w sklepie zjem. No tak ta kozia wygląda, proszę bardzo. Hm. Idę gdzieś właśnie w tamtą stronę. Jeszcze nie wiem dokładnie gdzie, ale już schodzę stąd. Piesio, daj głos. Nie da głosu? Ale wychudzone te psy. Jeszcze jedno podejście mi zostało. Dość wysokie na omul. Zostało mi tam no, siedemdziesiąt pięć metrów na górę. A później już cały czas w dół. Masakra. Zrobi się gorąco, a ja założyłem wcześniej bluzę, no bo wiało na górze. Teraz nie wieje i jest gorąco, muszę ją zdjąć. I teraz już będzie tylko w dół. Bardzo dobrze. Trochę ta wspinaczka mnie zajęła, w sensie podejście, bo to wspinaczką nie można nazwać. Ale nic tutaj za ciekawego nie ma, po prostu góra i góra. Nie sądziłem, że zejście będzie takie ciężkie. Masakra, ta góra jest dzika dosyć mocno i wszędzie są porozwalane drzewa, powalone, szlak jest zablokowany. No, zejście też jest ciężkie tutaj. Poza tym ja śniadania nie jadłem, ani wody nie mam. To może też przez to tak mnie męczy wszystko. I no i ciężki plecak. No ale jeszcze trochę zostało. Tam daleko z przodu to są fagarasze, na które niedługo będę właśnie wchodził. Mm, e, niedługo tam będę. Za jakieś dwa trzy dni powinienem podchodzić pod góry tamte, a póki co zmierzam na dół do miasteczka. Chwilę sobie odpocząłem, ale podejście było ciężkie, w sensie zejście było ciężkie. Widzicie, tam jeszcze drzewa są, wszystko się zwaliło i ciężko się schodziło. Zobaczymy, jak będzie dalej, ale przynajmniej już mam bliżej niż dalej. A tam na polanie jeszcze domek pasterza. Jakiś taki poniszczały już, więc pewnie dawno nikogo tutaj nie było.
A gdzieś w tamtą stronę schodzę teraz ja. Nareszcie wyszedłem z tej z Parku Narodowego Ko Kozi, Kozi, Kozy, jakoś tak. I po drodze patrząc się w stronę Fagaraszy, tam gdzie były to zachmurzenie i tak te wysokie góry, to trochę mnie lęk dopadł. No, muszę tam wejść, jeszcze zejść i nie może mi się nic stać. A poza tym znalazłem drogę, którą dotrę do, do gorących źródeł i stamtąd już wiem, jak dotrę na Ukrainę, pod granicę ukraińską, którą drogę już mniej więcej wiem. Jeszcze jedno będzie przejście przez las, a później drogami. No, chyba że coś ciekawego jeszcze znajdę po drodze, to będę zmieniał i wtedy się przejdę. No, tam są Fagarasze. Widzicie, gdzie te chmury? To, to nie są Fagarasze, to co widzicie, te góry, to za nimi jeszcze. Jestem w miejscowości Poliana i właśnie byłem w sklepie. Kupiłem dwie zupki chińskie, Pepsi <laughs> dwulitrową, pięć kiełbas i ogórki na drogę, <laughs> żeby zjeść. Eee, no, głodny jestem. Dzisiaj nic nie jadłem. Cały dzień, oprócz tych ogórków i dwa gryzy kiełbasy. Idąc przez tą Polianę, miejscowość, która tu jest, wszyscy się na mnie dziwnie patrzą. Widzą, że turysta przyszedł z Euro. <laughs> Tak naprawdę to bida z nędzą. <laughs> Nie, no nie jest źle, ale też nie mogę wydawać za dużo pieniędzy. Muszę przetrwać jakąś tą Rumunię. Idę teraz szukać noclegu. O, ciężko jest. Jutro do zrobienia dwadzieścia pięć kilometrów. Wieczorem się kładę do namiotu, a z rana idę coś wynająć po prostu. I cały dzień odpoczywam wtedy. O. Ojej. Znalazłem miejscówę do spania. Inaczej. Znalazłem miejsce do spania bardzo fajne i bardzo mi się to podoba. Jestem przy drodze, mam zasięg. Raczej jestem tak nieuchwytny za bardzo. Jestem na jakimś takim polu małym czyimś. Ale jest dosyć spoko. W sensie spoko, jest fajnie, <laughs> bo już jest dziewiętnasta i się rozłożyłem. Poza tym chciałem wam powiedzieć, dostałem od pani Moniki yy, czekolady. Yy, jechała, ro-, polska rodzina jechała tędy i za, za, pomachałem. Stwierdziłem, o, Polacy jadą, pomacham. Zawsze to tak fajnie. I, i porozmawialiśmy chwilę i oni tu przyjechali w ogóle, w sensie tędy pojechali ze względu na nawigację, która się pomyliła. Mieli jakąś inną drogą jechać i, i dostałem czekolady. <laughs> Nie wiem, co powiedzieć. Na pewno chcę powiedzieć bardzo dziękuję za takie gesty, bo to jest bardzo miłe i aż chcę się dalej iść, no, <laughs> z uśmiechniętą buzią, no. Jest cudownie. Zaraz się tu rozkładam i idę spać. No. <laughs> O, ale jestem zmęczony. Ile dziś? A nie popatrzę ile kilometrów. Będzie z dwadzieścia, ale musiałem wejść i zejść z, tej, z tych gór, z tej kozi, kozy? Koza? Koza kabana? I... No i... O, może sobie tak siądę. No i jestem mega zmęczony. No. Dzisiaj słońce było. Później się zrobiło ciepło. Zegarek mi pokazywał burzę i nie wiem, czy mam mu wierzyć. <laughs> No. Ja się tu zaraz rozkładam. To był siedemnasty dzień, moi drodzy, na szlaku Łuku Karpat. Takim szlaku, że sobie sam go planuję na bieżąco. Ważne, żeby było w Karpatach. No i do zobaczenia. Widzimy się jutro. Widzimy się jutro. Zobaczymy jak jutro. Jutro, jaki plan na jutro, jeszcze szybko wam powiem. Podejść pod miejsce, gdzie będę spał, ale jeszcze spać w namiocie. Dopiero nie jutro, tylko pojutrze będę sobie tam miejscówkę wynajmę, żeby być tam cały dzień. Odpocznę tam jeden dzień cały i trzeciego dnia y, po prostu pójdę w, w Fagarasze. No. A, no i ta polska rodzina, miałem powiedzieć, mówiła, że na niedaleko stąd, na tej głównej ulicy, w sensie drodze transfagaraskiej, trzynaście niedźwiedzi naliczyli. <laughs> Nie idę tamtędy, nie ma opcji. Chociaż słyszałem, mówili, że ktoś tam szedł, robił tą drogę. Ja zobaczę, ale nie, raczej nie. W sensie zobaczymy, jak to będzie moja wyglądać, bo moja chyba częściowo tam zahacza, ale nie jestem pewien. Ale to na dzisiaj tyle, słuchajcie, nie będę was e, zanudzał na sam koniec. <laughs> Dziękuję, że jesteście, dziękuję, że oglądaliście. Mam nadzieję, że się podobało i do zobaczenia do jutra. Cześć, pa pa.